Cześć! Jeśli już od jakiegoś czasu myślisz o tym, żeby zacząć szyć, to mam dla Ciebie dobre wieści. Jest bardzo mało sprzętu, który musisz mieć już od samego początku. Oczywiście szycie może kosztować dużo, zwłaszcza jeśli inwestuje się już w jakieś bardziej wyszukane maszyny, ale na samym początku, tylko żeby sprawdzić, czy szycie to jest coś dla Ciebie, potrzebujesz naprawdę niewiele. Dziś przedstawię minimum, które wystarczy, żebyś sprawdziła, czy szycie to jest coś dla Ciebie i przedstawię trzy bardzo prawdopodobne kosztorysy, być może odnajdziesz się w którymś z nich. Tak jeszcze w ramach wstępu, według mnie warto jest zacząć szyć bardzo powoli i bardzo skromnie, z tym, co się po prostu ma. Ja zaczynałam tak, że z piwnicy wygrzebałam maszynę, na której szyła moja mama, gdy była nastolatką. Znalazłam kawałek zielonej zasłony, która posłużyła mi na pierwszy materiał. Poprosiłam mamę o pokazanie mi samych podstaw, czyli jak nawleka się maszynę, jak ustawia się szwy, a potem metodą prób i błędów dochodziłam do jakichś swoich pierwszych sukcesów i porażek też. Czy to było idealne rozwiązanie? No nie do końca, bo mogłabym skorzystać wtedy z wiedzy kogoś, kto, e, kto już przez te początki przechodził. Z jednej rzeczy byłam jednak bardzo dumna, właśnie z tego, że zaczynałam po prostu z tym, co miałam i mogłam zupełnie bezstresowo sprawdzić, czy szycie to jest hobby dla mnie. Gdy teraz rozmawiam z początkującymi szyjącymi, totalnie widzę w nich tą początkującą mnie, bo na przykład nie wiedzą, od jakiego projektu zacząć i ja też nie wiedziałam, zaczęłam od za trudnej spódnicy, która od razu potem następnego dnia trafiła do kosza. Nie wiedzą też, jakie akcesoria wybrać i pozwól, że właśnie dzisiaj w tym spróbuję Ci pomóc. Opiszę to takie fajne minimum na start. No i oczywiście w razie potrzeby, w razie postępu można sobie do tego bardzo organicznie i bardzo powoli dokupować dodatkowe akcesoria. Ok, jedziemy. Często dostaję pytania, ile tak naprawdę szycie kosztuje na samym starcie. I z mojego małego podsumowania, które zaraz zresztą zobaczycie, wynika, że można zacząć już od zera złotych tak naprawdę, przez tak racjonalnie licząc kilkaset, aż do w takiej wersji naprawdę full wypas z kursem, z nową maszyną, z wszystkim nowym, tak tysiąca siedmiuset złotych. Zaraz zobaczycie to całe podsumowanie, ale najfajniejsze jest to, że naprawdę przy odrobinie wysiłku można zacząć za okrągłe zero. Bo kluczem jest to, że sprzęt można sobie pożyczyć. I zanim mi powiecie, że w sumie nie macie od kogo, popytajcie sąsiadów, znajomych, rodziny i nagle okaże się, że ktoś na pewno zna kogoś, kto albo ma starą, nieużywaną dawno, ale sprawną maszynę gdzieś na strychu albo w piwnicy, albo kupił sobie maszynę, która jest prawie że nowa, ale nie używał jej, bo gdzieś tam po drodze uciekła motywacja. W jednym i drugim wypadku taki sprzęt będzie świetny na start, zwłaszcza że jeśli ktoś ma maszynę, ma też prawdopodobnie część niezbędnych akcesoriów na start. No i to jest według mnie idealny układ, bo bierzecie sprzęt, który nie jest używany, więc ta osoba, która go nie używała, pewnie myśli o tym, że Ten sprzęt się po prostu trochę marnuje. No a Wy możecie przetestować coś za darmo, ewentualnie, wiecie, możecie się odpłacić e, domowymi ciasteczkami. I wszyscy wygrywają. Ok, czas na konkrety. Teraz przedstawię listę tych wszystkich akcesoriów, które są potrzebne na start. Poniżej będziecie widzieć na bieżąco, jak zmienia się wycena każdej opcji od tej najtańszej do tej najdroższej. Po pierwsze oczywiście maszyna do szycia. To jest potencjalnie największy wydatek, ale jeśli spróbujesz popytać znajomych, gwarantuję Ci, że u kogoś gdzieś znajdzie się maszyna, która nie jest używana i prawdopodobnie ma jeszcze zestaw akcesoriów. Jeśli chcesz mieć maszynę już swoją, ale nie chcesz wydawać na niej koło pięciuset złotych, możesz poszukać na O L X, Allegro albo na grupach na Facebooku i tam maszyny, które są używane, ale jeszcze na gwarancji, mogą kosztować jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. W tej kwocie na pewno się zamkniesz. Jeśli jednak chcesz mieć maszynę, która jest zupełnie nowa, to takie podstawowe, które mają też bazowe funkcje, które są najważniejsze, kosztują mniej więcej czterysta sześćset złotych. W opisie do tego filmu dodam link, w którym opisuję, jakie według mnie funkcje powinna mieć taka pierwsza podstawowa maszyna. Druga rzecz to materiał. Na początku potrzebujesz niewiele materiału, około metra bieżącego na jakieś próbki, pierwsze akcesoria i to powinien być materiał, który nie jest zbyt lekki, cienki, ani zbyt gruby, ani zbyt rozciągliwy, powinien być stabilny i powinien być gdzieś tam po środku, jeśli chodzi o grubość. I taki materiał to może być na przykład stare prześcieradło albo stara koszula. Jeśli nie masz u siebie takich rzeczy, możesz wybrać się do lumpeksu i tam znaleźć jakieś prześcieradło, jakieś koszule albo czasem nawet jakieś materiały na wagę. Jeśli chcesz mieć jednak nowy materiał, to takim sprawdzonym, bardzo fajnym materiałem na początek jest tak zwana surówka, czyli takie płócienko bawełniane, które można kupić na przykład w Ikei. Ten materiał dokładnie, który mam w ręce, nazywa się Bomul. To jest stuprocentowa bawełna o właśnie bardzo fajnych właściwościach na start. Jest bardzo stabilna, yy, i dzięki temu łatwo się nią szyje. I ten materiał kosztuje osiem złotych za metr bieżący. To jest naprawdę świetna cena, trudno będzie coś tańszego znaleźć. A jeśli szukacie materiałów w sklepach z tkaninami, które są powiedzmy fajniejsze, mają jakieś fajniejsze wzory, to materiał o też podobnych właściwościach, ale już ładniejszy, będzie kosztować jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych za metr. Kolejna sprawa to nożyczki. Najprościej jest używać na początku po prostu tego, co masz w domu. To mogą być zwykłe, ale dość ostre jednak nożyczki do papieru. W tej takiej racjonalnej, e, wycenie możesz kupić sobie po prostu nowe nożyczki do papieru i powiedzieć sobie, ok, używam ich tylko i wyłącznie do tkanin. E, Już nożyczki specjalne do tkanin kosztują od około sześćdziesięciu złotych i różnica między tymi nożyczkami jest ogromna, bo nożyczki, które są typowo do papieru, często tną na przykład samą końcówką, a gdy chce się zacząć nimi szyć tutaj od samego początku ostrza, to ten początek tak niszczy Niszczy materiał, więc jeśli macie nożyczki, które są nie do końca ostre, nie są specjalne do tkanin, to musicie po prostu sobie wyczuć, które, która część tego ostrza faktycznie tnie. W porównaniu z takimi nożyczkami faktycznie z krwi i kości do tkanin, które tną na całej długości ostrza, no to to jest po prostu nieporównywalne. Ale jeśli macie w domu takie coś, no to pewnie zacznijcie po prostu od podstawowych nożyczek. Jeśli chodzi o nici, to większość z Was prawdopodobnie ma w domu jakiś taki przybornik, chociażby do naprawiania jakichś tam drobnych, ręcznych przeróbek i tam te nici będziecie mieć. Ale jeśli nie macie, to polecam na początku kupić sobie dosłownie dwie szpulki. Jedną szpulkę kupić w kolorze, który będzie zbliżony odcieniem do materiału i fajny trik jest taki, że nie, lepiej nie patrzeć na kolor szpulki, tylko zerknąć sobie na nić rozłożoną na materiale. I, i na przykład tak jak tutaj mam szarą nić i taki lekko beżowy materiał, szara nić może fajnie zniknąć na materiale, mimo tego, że na szpulce ma zupełnie inny kolor. Oprócz tej podstawowej nici możecie kupić nić do fastryk, czyli takich próbnych przeszyć, które właśnie mają być widoczne i tutaj po prostu wybieracie kontrastowy kolor. Dwie szpulki takich zupełnie nowych nici w pasmanterii, takich naprawdę już porządnych, mogą kosztować do dziesięciu złotych. Ja bardzo polecam nici Ariadny, która jest polską firmą e, i te nici są naprawdę dobrej jakości. Kolejny punkt to igły, ale najpierw igły do szycia ręcznego, bo one też czasem się przydają w tym szyciu maszynowym, żeby coś, jakieś nitki przewlec na drugą stronę, żeby doszyć jakiś drobiazg ręcznie. I podejrzewam, że większość z Was tak samo w jakimś takim podstawowym przyborniku naprawczym ma takie igły, ale jeśli nie, to to jest wydatek rzędu maksymalnie dziesięć złotych za zestaw dwudziestu do pięćdziesięciu nowych igieł w pasmanterii. Ok, teraz czas na igły, ale już te maszynowe. Jeśli macie w miarę nową maszynę, to w zestawie do niej prawdopodobnie jest dołączony zestaw takich pięciu podstawowych igieł maszynowych. Jeśli nie, jeśli korzystacie z czegoś starego, albo jeśli chcecie kupić po prostu nowy zestaw w pasmanterii, to polecam kupić sobie zestaw takich pięciu igieł uniwersalnych. On powinien kosztować koło sześciu złotych i do tego materiału płóciennego, takiego stabilnego, spokojnie wystarczą właśnie igły uniwersalne, żadne wydziwnione i to mogą być igły o grubości około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Tak samo ważne jak igły są też szpilki. I jeśli szpilki już macie gdzieś z tego zestawu pożyczonego albo gdzieś po prostu w domu, to po prostu używajcie tego, co macie. To mogą być nawet takie zwykłe szpilki, które których ja już nie używam, zaraz Wam powiem dlaczego. E, jak już chcecie kupić nowy zestaw szpilek, to takie coś, e, szpilki z kolorowymi łebkami, takie z niebieskim pudełeczkiem, powinny kosztować pięć, no maksymalnie dziesięć złotych w jakiejś bardzo drogiej pasmanterii. I to są szpilki, które są ostre i które nie mają zepsutych końców. Mówię dlatego, że szpilki są tak ważne jak igły, bo to są rzeczy, które przebijają materiał. I jeśli szpilki będą mieć spłaszczone, nie do końca ostre ostrza, to po prostu mogą nam ten materiał uszkadzać. I to są szpilki, te akurat z tymi kolorowymi główkami w niebieskim pudełeczku, za które ja ręczę i które na pewno się sprawdzą i są niedrogą inwestycją. To najważniejsze. Następna rzecz to są znaczniki krawieckie, czyli te wszystkie znaczniki, które posłużą nam do przenoszenia oznaczeń na materiał. I w takiej wersji niskobudżetowej albo w ogóle zerowo-budżetowej to może być na przykład kawałek zaostrzonego mydła, które gdzieś tam każdy ma u siebie w łazience i może po prostu odciąć kawałek nożem i takie mydło zostawia na materiale taką lekką, woskową powłoczkę, którą widać tylko pod światło. Można też użyć na przykład ołówka, który jest dość miękki i tak bardzo delikatnie e, zaznaczać nim tkaninę, nie za mocno, żeby ten grafit nie wszedł zbyt głęboko w włókna, bo wtedy będzie trudno go wyprać. Super opcją, której ja jednak sama nie testowałam, są zmywalne flamastry dla dzieci. Wiem jednak, że wiele mam je wypróbowało i bardzo poleca. Z takich opcji, za które trzeba już troszeczkę zapłacić, ale to też są koszty rzędu dziesięć złotych, jest mydełko krawieckie albo zestaw mydełek, albo takie flamastry e, znikające, też specjalne do tkanin. Wiele osób na te flamastry narzeka i mówi, że e, to też się ciężko spiera, ale z moich doświadczeń wynika, że w momencie, kiedy tymi flamastrami się naprawdę bardzo delikatnie zaznacza, bez takiego, wiecie, wciskania tego flamastra w materiał, to nie ma problemu ze spieraniem się, a dodatkowym plusem tych flamastrów jest to, że nawet jeśli zostawi się oznaczenie gdzieś tam na parę dni yy, i ono wtedy zniknie, to pod żelazkiem ono się znowu pojawia, więc yy, to jest zdecydowany plus i ja akurat tych flamastrów używam najczęściej. Następna rzecz to centymetry krawieckie, które będą potrzebne, jeśli chcecie zacząć od akcesoriów do wymierzania na przykład poduszek, żeby sprawdzić, jak duża ma być poszewka, a potem w następnej kolejności do mierzenia swojej sylwetki. No i oczywiście w momencie, kiedy macie pożyczony od kogoś zestaw akcesoriów krawieckich, to tam taki centymetr powinien być, bo to jest absolutna podstawa. Ale jeśli nie macie i po prostu chcecie zacząć szyć bez wychodzenia z domu, to można po prostu spróbować zmierzyć jakąś rzecz sznurkiem e, albo sznurówką i potem zmierzyć już konkretny odcinek sznurka albo linijką, albo takim centymetrem budowlanym, cokolwiek z miarką nie znajdziecie w domu. Jeśli już chcecie sobie centymetr kupić, to taki najprostszy, podstawowy będzie kosztował Tak maksymalnie do pięciu złotych, a taki już fajny, wypasiony, taki w rolce, który można sobie wyciągać i chować, kosztuje tak też maksymalnie do piętnastu złotych. Kolejny drobiazg, ale bardzo przydatny, gwarantuję, zwłaszcza na początku, to jest prójka, która przydaje się, yy, gdy coś nie wyjdzie. Wiadomo, na początku często coś nie wychodzi i jakiś szew, jakiś kawałek szwu będzie trzeba spruć i do tego prójka jest bardzo przydatna. Gdy macie zestaw takich podstawowych akcesoriów dostępnych razem z maszyną, prójka często jest schowana w pędzelku, który służy do czyszczenia maszyny. Ta końcówka to jest właśnie prójka. A jeśli już chcecie kupić prójkę, która jest zupełnie nowa, to będzie koszt jakichś pięciu złotych i polecam kupować takie prójki, które na jednej części ostrza mają taką kuleczkę z tworzywa, bo ta kuleczka w momencie, kiedy tą prójkę wsadzicie w szew, zablokuje możliwość przypadkowego przycięcia materiału i macie pewność, że będziecie pruć tylko i wyłącznie szew. pięć złotych maksymalnie. Tak racjonalnie, myślę, że koło dwóch. Zbliżamy się już do końca tej wymienianki i teraz przyszedł czas na żelazko i deskę do prasowania. Żelazko to jest w ogóle taki sprzęt, bez którego naprawdę nie można zaczynać szyć, bo służy i do przygotowywania materiału, i do rozprasowywania szwów, i do formowania. Żelazkiem też odpowiednio prasując można coś formować, można wręcz naprawić coś, co wyglądało jakby nie wyszło. Dlatego to jest absolutnie niezbędna sprawa, bez tego nawet nie zaczynajcie. Podejrzewam, że większość z Was żelazko i deskę do prasowania ma. No chyba że jesteście studentami. W każdym razie, jeśli chcecie kupić sobie żelazko, takie najprostsze, najtańsze i deskę, myślę, że powinniście zamknąć się w około czterystu złotych. I ostatnia już rzecz, którą musimy mieć po prostu fizycznie, to jest stabilny blat. I tutaj na szczęście jestem przekonana, że każdy to ma, nikt nie musi nic kupować, bo jeśli to nie będzie biurko, jeśli to nie będzie jakiś stabilny stół, to to może być po prostu pralka albo blat kuchenny. I tutaj nie żartuję, bo kojarzę osoby, które zaczynały właśnie szyjąc na pralce, bo to był jedyny kawałek wolnego blatu w domu. Także naprawdę dla chcącego nic trudnego. I to jest właśnie takie absolutne minimum, które spokojnie starczy do szycia pierwszej torebki na zakupy, pierwszego woreczka, pierwszej muszki, pierwszej poszewki na poduszkę bez zamka. I potem w miarę jak będziecie uczyć się coraz to nowych rzeczy, możecie dokupować kolejne akcesoria. Na przykład jak stwierdzicie, że już macie siłę na uszycie poduszki z zamkiem, musicie się dowiedzieć, jak to działa z tym zamkiem, co trzeba do tego kupić. Jak będziecie chciały już szyć ubrania, no to trzeba będzie sprawdzić, co jest jeszcze potrzebne do szycia ubrań. Ja tutaj tylko mówię, że klejonki to jest bardzo fajna rzecz i bardzo przydatna. I jak już zamknęłam temat tych takich akcesoriów fizycznych, pozwólcie, że przejdę do tego, ile kosztuje wiedza na start. No i oczywiście w tej opcji darmowej da się naprawdę sporo wiedzy znaleźć, bo oczywiście mamy internet.
I w internecie jest naprawdę masa informacji, chociażby na moim blogu znajdziecie sporo takich podstawowych tutoriali pokazujących od zera, jak szyć podstawową, na przykład najprostszą poduszkę, najprostszy woreczek, torbę, muszkę, takie drobiazgi. Znajdziecie też taki mini kurs szycia, który zrobiłam specjalnie z myślą o początkujących. Najdroższą, ale też bardzo fajną, racjonalną opcją są kursy stacjonarne i taki kurs w podstawowej wersji, takiej najprostszej, kosztuje sto do stu pięćdziesięciu złotych za kurs jednodniowy, na którym na przykład uczycie się od samego zera obsługi maszyny, y, szyć na przykład torbę. A taki kurs już w wersji full wypas tygodniowej, gdzie szyjecie po cztery sześć godzin dziennie, może kosztować jakieś sześćset osiemset złotych. I taką według mnie najbardziej racjonalną i cenowo, i wiedzowo zoptymalizowaną opcją jest mój kurs szycia w formie wideo, który jest tutaj online. I to jest kurs, w którym od samego zera uczę szycia poszewki na poduszkę, a potem pierwszego ubrania. Ten kurs jest o tyle fajny, że w środku jest spora wiedzowa wyprawka na przyszłość, kiedy już będziecie chciały sięgać po kolejne projekty, po, po kolejne wykroje. I mówię na przykład o takich rzeczach jak materiały, jak różne sposoby wykończenia, dekoltów, brzegów, wszystkiego. Mówię o klejonkach. Część z tej wiedzy to jest taka wiedza, którą trudno znaleźć w internecie. To jest kurs do nauki własnej i ja polecam przerabiać sobie tak po mniej więcej trzy lekcje tygodniowo i w sumie to zajmie około sześciu tygodni. Jakby taki kurs miało się przenieść na taki kurs stacjonarny, gdzie codziennie po prostu zajmujecie się tylko nauką szycia, to trwałby on około dziesięć czternaście dni i kosztował grubo ponad tysiąc złotych, a dzięki temu, że ten kurs jest online, może mieć cenę dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. Dobra, zróbmy teraz małe podsumowanie cenowe. W najtańszej opcji naprawdę możesz się zmieścić totalnie w zerze. Ta taka racjonalna, wyśrodkowana opcja, w której część rzeczy się pożycza, część rzeczy się kupuje, to jest mniej więcej czterysta do sześciuset złotych, w zależności tak naprawdę od tego, czy zdecydujesz się na kurs, czy kupisz maszynę, czy znajdziesz maszynę pożyczoną. A jeśli chcesz po prostu wszystko mieć nowe, porządne, kurs stacjonarny, po prostu wszystko full wypas, to będzie wydatek rzędu tysiąca siedmiuset złotych. I tak naprawdę wszystko zależy od tego, ile pieniędzy sobie na to przeznaczysz, bo możesz się zmieścić wszędzie między tym totalnym, okrągłym zerem, a ta kwota może dojść aż do dwóch tysięcy złotych na sam start. I to by było na tyle. Jeszcze teraz na koniec chciałabym bardzo zaprosić Cię na mój kurs podstaw szycia online. On się nazywa Solidne podstawy szycia na maszynie. W kursie jest osiemnaście lekcji w formie wideo i przerobienie każdej z nich zajmuje między jedną a dwoma godzinami. I to, że ten kurs jest online, daje jeszcze jeden bardzo duży plus, a mianowicie ten kurs możesz przerabiać totalnie w swoim czasie i totalnie kiedy i gdzie chcesz.
Czyli na przykład jeśli wracasz z pracy i masz trochę czasu, możesz odpalić sobie kurs na słuchawkach i potem jak wrócisz do domu przerobić zadania domowe na maszynie. Albo jeśli jesteś super zapracowaną mamą, możesz poczekać sobie spokojnie, aż dzieci zasną i potem uff, strzepnąć te wszystkie emocje z dnia, siąść przy maszynie i zabrać się za kurs. To jest właśnie świetna opcja dla tych, którzy nie mają czasu albo nie mogą powiedzieć z tygodniowym wyprzedzeniem, czy akurat między szesnastą a dwudziestą będą mieć czas na kurs stacjonarny. Także tu jest pełna wolność i pełna swoboda. Podsumowując, najlepiej jest zacząć od minimum sprzętu, żeby sprawdzić, czy szycie to jest w ogóle coś dla Was. Po drugie, pożyczanie jest super. Naprawdę, pożyczajcie. A po trzecie, zapraszam na mój kurs na stronie twoje wykroje kropka p l. Także no co, widzimy się? Ale jakby co bez presji, naprawdę, nie musimy się widzieć. Jak nie zobaczymy się w kursie, to zapraszam po prostu na kolejny film. Także pa pa!